Tak, witajcie moi drodzy, przepraszam bardzo za to opóźnienie. Właśnie teraz nagrywałem wstęp do warsztatów, jakie się odbyły, tajne warsztaty, jakie się odbyły kilka dni temu, w niedzie- nie, w sobotę, w niedzielę była, było odczytywanie, sprawdzanie wszystkiego, trochę było zamieszania. No ja właśnie nagrywałem wstęp do tego i troszeczkę się zagalopowałem. Ale za to jutro, może dzisiaj, Madzia nie wie, czy się uda, będzie już to przedstawione Wam. Pamiętajcie też, że te warsztaty, które się teraz odbędą, jeśli tylko ktoś jest troszeczkę mistyką i prawdą zainteresowany, to powinien wejść, bo tam też jest jego ścieżka zdrowia. Wzmocnienie do tych naszych praktyk, wszystkiego aż pięćdziesięcioprocentowe, średnio, więc oj, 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 oj. Poza tym wreszcie zrozumiecie, co to jest pole kwantowe w, w odczuciu, w tym, czyli złote światło w tych naszych tutaj działaniach, jak się kontaktujemy z całością, jak się wzmacniamy i jakich teraz potężnych artefaktów będziemy używać w praktyce, na co dzień. Ja ich używam, bo to są y, moje y, działania, ale one i tak zostały wzmocnione, a na tych warsztatach jeszcze zostaną wzmocnione. Zobaczycie, co będzie. Będzie wstrząs. Moi drodzy, to co, zaczynamy szybko, bo przecież czekacie na te działania. Dzisiaj nie będzie tylko jedno działanie, może jeszcze dodatkowo dwa, więc jeśli tylko macie troszeczkę czasu więcej, no nie, to proszę Was bardzo, żebyście zostali. Czyli po tym pierwszym teraz podstawowym działaniu, które leci, a ja dodatkowo zagadką tutaj to wszystko zmieniam, będzie jeszcze jedno i drugie. Jedno będzie bardzo krótkie, ale może być nawet odczuwalnie mocniejsze od tego. Niemniej wszystkie one są razem ze sobą zebrane i po tych warsztatach dopiero co będą, będę miał prawo, bo tak powiedział ojciec, wprowadzić nowe uzdrawianie. Uzdrawianie, które obejmie część waszej istoty, o jakiej nie macie pojęcia, a której ja właściwie nie potrafiłem dotknąć. No nie? Bo oprócz ciała, oprócz duszy, ducha, oprócz tego, tej kropelki serca Bożego, bo jesteśmy przecież, jak się budzimy jako istota, częścią odwiecznego, to jest jeszcze coś. Wam i tak o tym nie powiem, jest zakazane to mówienie, tak samo jak pewnych transpozycji nie dostaniecie, które mówią o zwycięstwie i o zmianach, ponieważ tu musielibyście być tak zwanym przynajmniej młodszym bratem. Nie wiem, czy młodszym, czy bratem. Młodszym nie, bratem. I wtedy dopiero jesteśmy pewni, że ktoś tego nie wykorzysta przeciwko drugiemu człowiekowi. No nie, inni by tak chcieli zadziałać, komuś pomóc, ale w rzeczywistości Coś wam podpowiem. Na warsztaty przyjeżdża wielu ludzi, no nie odnośnie uzdrawiania, no odnośnie poprawy życia. Wszyscy są święci. Właściwie to każdy z nich już po wodzie chodził, tylko nie chce się ujawniać z tym. No nie, trzymają to w tajemnicy. Oni są, no, no, a się uśmiechają tak, a nauczyli się tak ręce wyciągać i biec do ciebie, że jak wiesz, o co chodzi, to jak nie jesteś mocny, to trzeba brać nogi za pas i uciekać. Czyli tych świątobliwych, to ci świątobliwi, to dziewięćdziesiąt procent z nich jest totalnymi egoistami. I teraz ktoś, kto nie wie, jakimi kartami się gra i kto to jest, mógłby im dać do, w transpozycji moc do pewnych działań. Tych działań zwycięskich, które zawsze muszą skończyć się powodzeniem. Czas, przestrzeń, no tu ma znaczenie, to jest zupełnie inna historia. Moi drodzy, oni by podporządkowali sobie środowisko od razu. Zobaczcie, co się dzieje z ludźmi, którzy byli na warsztatach, którzy pokończyli kursy z bioenergoterapii i tak dalej. Tylko garsteniunka, garsteniunka, jeszcze jakiś honor ma, trzyma się i próbuje działać. Cała reszta kosiła ich. No a, a już nie mówię o tym, w jaki sposób koszą innych ludzi. To jest po prostu dramat. Moi drodzy, no ale takie jest życie i tak jest wszędzie. Każdy się uśmiecha i udaje kogo innego. Dobrze, moi drodzy, wchodzimy do krainy magii, gdzie w końcu ludzie są szczęśliwi, zdrowi i pojmujący, w co się gra. Uwaga. A przypominamy, Paulina, Daria, no nie, one tam rozpiski dały na te warsztaty u siebie, ale gdzie one te rozpiski dają, to ja nie wiem nawet.
Wiem, czy teraz jest update.
No nie wiem, coś tam mi mówisz, ale nie łapię. No i pamiętajcie, moi drodzy, że jak ktoś po takich spotkaniach piątkowo-sobotnio-niedzielnych yy, chciałby tam im pomóc później w sprzątaniu, bo są tylko dwie, to śmiało może tam zostać jeden, dwa, trzy dni yy, gratisowo, w zamian za to, że no, sprzątania nie ma tyle. No, jakby było parę osób, to w jeden dzień jest wszystko posprzątane, a potem można oglądać filmy. Nie wszystkie, zakazane, nie dam. Ale naprawdę możecie siedzieć, grillować, akurat jest teraz fajna pora, tylko, yy, tylko pomóc tym dziewczynom, bo one później się z tym za długo same bujają. Lećmy dalej. Jesteśmy mistrzami, ja i Agatka bioenergoterapii, uzdrowicielami duchowymi, ale ten tytuł mamy z góry, od ojca. Uzdrowiciel duchowy to jest przyzwoity, średni poziom uzdrawiania. Jesteśmy autentycznymi szamanami i mistrzami duchowymi. Uczymy się bezpośrednio u Najwyższego Ojca i u wtajemniczonych mistrzów. I tego samego uczymy innych. Zdrowie, szczęście, rodzina, sukces. No to w końcu musi tak na sto procent triumfować. O to nam chodzi. Zasady uczestnictwa na naszym spotkaniu zostały szczegółowo omówione w poniższych wideoblogach. Proszę je obejrzeć, żeby naprawdę jak najwięcej z tych działań skorzystać.
Proszę też nie zapominać, że spotykamy się po to, by zwiększyć szansę na wyzdrowienie, by wesprzeć medycynę działaniem duchowym, by połączyć duchową mądrość i moc z inteligencją i potencjałem ludzkich dokonań. No bo przecież wspólnym wysiłkiem ja, medycyna i wasze starania osiągniemy więcej. Dobrze, tu jest on, ja tam się skryłem, ale mam, widzicie, dobrą kondycję. Tutaj siedzę, mam mniejszą kondycję, ale ten tam za mną, <laughs> co to nagrywał, trzyma się, jak widzimy, nieźle. Agatka zawsze jak w formie, jak nie pomalowana na żywo, to pomalowana tutaj, no nie, no także wiecie, no na pewno <laughs> będzie dobrze działać. Transformacja. Oczywiście transformacja to nie jest jeszcze metamorfoza, ale transformacja pozwala poprawić wiele rzeczy. Metamorfoza to jest to, czym posługiwał się Jezus, co potrafił Budda, czyli materializowanie, woda, wino i tak dalej. My to powinniśmy właściwie tak bomby atomowe, jakbyśmy potrafili i te kule przemienić w piasek. No nie? To by było najlepsze. O, to by się przydało. Moi drodzy, złoty świat, złote D N A to też nie jest najwyższa półka, ale wystarczająca do tego, by poprawić zdrowie, by poprawić życie, by działo się lepiej. Moi drodzy, oto przekaz yy, samoświadomej energii, samoświadomego światła. Gdy mówimy światłość, to nie jest to światło, to jest to światło obdarzone inteligencją. To co, moi drodzy, przygotowani, machamy tą flagą startową, bo ja jestem nakręcony. Jak ja po prostu czuję, że coś więcej potrafię i że komuś tam się to zdrowie poprawi, życie poprawi, że będzie mocniejszy, że da odpór temu, co go ogranicza, to powiem wam szczerze, aż mi włosy zaczynają kręcić się, rosnąć. Ale potem, jak mi tam zawsze mówią, Boże, nie utrzymałam tego, oj, znowu się przestraszyłem, no to te włosy znowu wypadają. No, ale żarty żartami, to co najważniejsze, by swobodnie, spokojnie do tego podejść, tak? Nawet na wesoło. Łatwiej jest wtedy znieść wszystko, wszystko przetrzymać i pewnego dnia otworzyć oczy, wiedząc, że niemal wszystko lub wiele się zmieniło. Zaczynamy. Zamknijcie oczy i pozwólcie się unieść ku niebu. Niech wszystko, co nas wspiera, ustawi was na firmamencie duchowego nieba jako tych, którzy chcą być zdrowi, szczęśliwi i nad życiem panujący. Oddychajcie równo i spokojnie. W ciszy i natchnieniu czekajcie na cud ponownych narodzin.
Duchowe światełko wypełnia wasze życie, wasze domy, całą waszą egzystencję. Światełko koduje się także waszej przeszłości i przyszłości, a wszystko po to, by usunąć z waszej podświadomości ból nieprzepracowanych spraw, a w przyszłości po to, by nadać jej niebywałą klarowność, taką twórczą przejrzystość, dzięki której będziecie mogli ją kształtować dużo łatwiej niż dotychczas. Teraz proszę osoby, które wykupiły działania na swoich bliskich, by ujrzały ich w tej chwili okiem swojej wyobraźni i wypowiedziały ich imiona na głos lub po cichu. Wtedy to dopiero za waszym przyzwoleniem zostanie stworzone połączenie między nimi a mną, jak i między nami wszystkimi tu dziś zebranymi, a światem duchowym. Ujrzyjcie teraz wodę w pojemnikach. Zechcijcie, by została ona przekodowana, by dotknięcie jej przez Ducha Świętego przyniosło wam zdrowie, szczęście i równowagę energetyczną, harmonię, bez której nie sposób poprawnie się w życiu odnaleźć. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko przygotowuje się do przemiany. Zauważcie, jak przy każdym wdechu wasze odprężone ciała wpływa niekończąca się fala energii, jak wypełnia stopy, jak burzy się i wznosi ku górze, jak podchodzi do łydek, do kolan, jak wlewa się w uda i nimi pnie aż do bioder, jak wzbiera, kipi i rozlewa się po całym brzuchu i dole klatki piersiowej, jak zalewa płuca, jak przedostaje się do barków i nimi kaskadą energetycznych strumieni spada ramionami wprost do dłoni. Druga jej fala wpływa do szyi i do głowy. Światła jest coraz więcej i więcej. Zalewa ono oczy i mózg. W końcu dociera do szczytu głowy i wnika w struktury energetyczne, uspokajając umysł, emocje i myślenie. Jesteście teraz przepełnieni ożywczą energią. Jest jej dużo, bardzo dużo. Możecie nią dysponować do woli, bo raz wypełnionego rezerwuaru nie sposób wyczerpać. Jego zasoby będą stale odnawiane.
Pozwólcie na to, by cząsteczki, z których są zbudowane wasze ciała, te fizyczne i energetyczne, by te cząsteczki mogły się rozproszyć i unieść ku matrycy tworzenia. Tam na powrót zostaną obdarzone boskim zaufaniem i przeprojektowane tak, by nadać waszym ciałom i waszemu życiu nowy blask. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko się rozprasza. Duchowe światełko przenika wszystkie wasze cząstki. Przenika także całą waszą egzystencjalną przestrzeń. Wszystko zostaje w niej oczyszczone i naprawione. Usuwane są także żyły wodne i wszelkie inne geofizyczne deformacje. Wymazywane są nawiedzenia i podobne im nieprawidłowości. Znikają z waszego życia niekorzystne zapisy ludzkich obecności, te życzenia i projekty, które miały wam przynieść przegraną, ból i niewolę. Wszystko się prostuje, wszystko zaczyna się wreszcie układać. Oddychajcie równo i spokojnie. Kto chce, może otworzyć oczy i wstać. Wszystko zostało już zrobione. Proszę, moi drodzy, byście jeszcze mieli oczy zamknięte, byście byli w takim stanie doświadczania światełka i czucie, jak ono was przenika. <coughs> Oj, ale się zachłysnąłem, przepraszam za ten odgłos. Teraz, moi drodzy, ja utkam nową strukturę w was. Nie wiem jeszcze, czy ta struktura będzie przyjmować działanie, czy będzie też już działaniem. Ona wzmocni wszystko to, co żeśmy teraz zrobili. Wy doświadczajcie obecności światła, sił najwyższych i tego, czym tak naprawdę jesteście. Takim światełkiem, które po prostu się gdzieś tam pogubiło, któremu odebrano wartość i przynajmniej na poziomie fizyczno-biologicznym podniszczono życie. My to odtwarzamy, choć cały czas środowisko jest nam wrogie i agresywne, jedzenie zatrute, powietrze zatrute, energie niewłaściwe, a my musimy się przed tym obronić. Pogoda ducha, jowialność, taki stan obserwacji, akceptacji sprawi, że utrzymacie procesy zdrowienia w sobie i sami powolutku się przemienicie w lepszych ludzi.
Wy teraz w takim stanie takiego, jakbyśmy tu powiedzieli, biologicznego negliżu, gdzie udostępniacie światłu całych siebie, jednocześnie odczujcie, że jest wam dobrze, że światełko was wspiera, że dotyka każdej cząstki waszego istnienia, marząc o tym, byście i wy na ich obecność i wsparcie się w pełni otworzyli. Wy to odczuwajcie, a ja będę tkał nową strukturę. Czy też dodatkową, ale podpowiadają mi, że właściwie to jest nowy wkład w to, co jest. Moi drodzy, udało się. Myślałem, że będę musiał jeszcze jedno zrobić. Ja tylko to, czego mnie nauczyli na ostatnich warsztatach, co przewodnicy duchowej, ja jeszcze też tylko to zastosuję, ale nie musicie nawet z tego zdawać sobie sprawy. Ja po prostu muszę to sam zrobić i to idzie na moje konto. No i to najkrótsze, trwające parę sekund, było najsilniejsze. Moi drodzy, wszystko bardzo ładnie poszło. Standardowo działa to, to siedem dni. Jakby była jakaś tragedia energetyczna, ojejciu, bo jakieś tam mewy by do was przyfrunęły, zaiwaniłyby jakiś dzbanek po dziadku. No nie, babcia by była tam wściekła.
I to by była cała afera, wtedy wibracja spada i wtedy być może zaszłaby potrzeba, żeby aby to natychmiast się zregenerować, żeby jeszcze raz odsłuchać tego naszego spotkania, bo ono przez te siedem dni jest tak samo mocne, jak w tej chwili to działanie. Jak ktoś ma czas, no to może kilka razy dziennie tego słuchać, żeby jego umysł to zaakceptował. Tak naprawdę ono przez siedem dni cały czas trwa. To tak jak ja bym cały czas przez te siedem dni siedział tu i wysyłał do was energię. Tylko ludziom trudno w to uwierzyć, że takie coś można zrobić, więc przez to osłabiają to działanie, więc można sobie wejść, odsłuchać i będzie dobrze. Moi drodzy, bardzo ładnie poszło. No właściwie to powinniście już czuć, że jest lepiej, że coś się stało, że jest coś namacalnego, co was zamieszkało i powolutku ku zwycięstwu i zdrowiu prowadzić będzie. Tylko wytrzymajcie troszkę cierpliwości. Moi drodzy, zdrówka, szczęścia i wszelkiej obfitości. Moi drodzy, nie wiem, czy tam ekspozycję i to wszystko, transpozycję się podłącza, to raz w miesiącu chyba. Ale moi drodzy, bo, bo też tam kupujecie tego dużo i, i tutaj powiem o ważnej rzeczy, bo skale mają swoją moc. Kiedyś ja je podłączałem, później już nie, bo one po prostu łączyły się już, gdy były, no nie z całością. Ale teraz są one magiczne i to, co potrafiły i potrafią, możemy aż o sto procent podnieść, czyli drugie tyle. Więc na drugi raz, jak będziecie z transpozycją, z czymkolwiek, jak macie skalę, o kurde, oprócz tych takich bardzo starych skal, gdzie takich sprzed dwudziestu lat, gdzie tam na skali numer osiem pisało galareta i tak dalej. No nie, tam jeszcze papież był, jak pilota trzyma. Te, te skale to były jeszcze w takim okresie budzenia się, pojmowania tego wszystkiego i tam nie miały wszystkich połączeń. Tych nie jestem w stanie, tak jak i dawnych dziupli, podłączyć pod nowe. Te skale poprzednie, co były i te, co są teraz, możemy podłączyć. Nie mówiąc już o tych, co wyjdą tam za dwa lata, bo będą trochę podobne do tych, co jest teraz, że korzystamy z nich i one ładnie działają. Ale to sprawdzimy. Działanie tutaj będzie tak. Tak, te i poprzednia wersja, to możemy tutaj działać. To jak ktoś ma skalę i jest obecny teraz i chodzi mu też o transpozycję, no to i o rynki, Żeby tam, bo coś się stało, to odnowić, to na to, na co działałem wcześniej, to teraz mogę odtworzyć, byleście byli obecni. No to wtedy indywidualnie idzie. No bo pewne rzeczy są zniszczone, pewnych nie ma, a reanimowanie tego, tego obrazu w świecie energetycznym, no może być dla mnie nawet niebezpieczne. No nie, to pozostają działania y, y, nieaktywne i one naprawdę muszą się w jakiś sposób zrealizować, zakończyć. Więc ktoś może też po nie sięgnąć i wykorzystać przeciwko mnie, choć to jest moja y, moc. No bo tak mogę powiedzieć, bo energia to jest tylko częścią tego wszystkiego. Więc ci z Was, którzy mają transpozycję, bo kupili, dziuplę, bo kupili, mają skalę teraz przy sobie, jak jeszcze orynki nie były nowelizowane, no to teraz wszystko zrobimy. Tak, natomiast kamień tylko podczas warsztatów dla ludzi, to jest dla warsztatowców wsparcie, albo sobie przyjechać do Rusinowic, no nie, i tam można samemu i na tronie, i na krzesłach siąść, i przy, w sakrum pobyć, no nie, i samemu sobie podłączenie zrobić. Tam podziękować oczywiście za e, e, zaburzanie miru domu, no nie, taką, no powiedzmy sobie e, e, z sumą taką, jak się płaci właśnie tutaj za uzdrawianie. No nie, no bo jednak wchodzicie do cudzego domu, y, korzystacie przez tam dwie, trzy godziny z tego wszystkiego, czy cztery, zaburzacie, y, skupiacie uwagę, dziewczyny muszą się zająć, no trzeba to w jakiś sposób podziękować i wtedy tam sobie możecie kamień pod centrum mocy podłączyć. Moi drodzy, ujrzyjcie to wszystko i pozwólcie, by stał się cud połączenia. Jejciu, żeby to źle nie zabrzmiało, bo Bóg się ludziom kojarzy z Kościołem, a Bóg z Kościołem nie ma nic wspólnego. Więc powiedzmy sobie ojciec nasz prawdziwy i matka nasza prawdziwa, bo ta siła, która nas tworzy, jest dwudzielna, jest dwudzielnie spolarizowana. Ojciec buduje i dba, żeby wszystko dobrze funkcjonowało, a mama dba o ognisko domowe i tak dalej. Czyli ojciec się podzielił na dwie główne rzeczy i później na dwanaście osobowości, na dwunastu Aaronów.
Matko jedyna. Wiecie, co się stało? Ale gdzie tam jest świątyni serca? Tylko że ja teraz sobie jestem tak skołowany tym, co zobaczyłem i to światło tak mi głowę wypełniło, że ja nie wiem, czy tam mózg jest, co, co tam się w ogóle znajduje. Wszystko się jakby połączyło. Ujrzałem gęste światło i te wszystkie nasze artefakty. To są tak naprawdę działania energetyczne umieszczone w przestrzeni energetycznej. My żyjemy w świecie fizyczno-energetycznym. Ta przestrzeń duchowa i wyższa to jest świat przygotowujący nas do życia tutaj, w tym świecie. Więc tak naprawdę na samym dole działania dotyczą właśnie przestrzeni energetycznej. Nawet praenergia tutaj już nie wchodzi, tylko to, co ona tworzy, a więc pole kwantowe. No nie, ono jest słabsze od praenergii, ale my korzystając z niej możemy coś zmienić. Moi drodzy, powstała jakby żywa świątynia energetyczna i ona jest ze świątynią serca. Z... Ojejciu, już wiem, o co chodzi. To matka. Na, na, w świątyni serca na końcu korytarzu, po jednej stronie, po drugiej jest po dwanaście drzwi, siedzi pan zmian i co tak się popularnie nazywa, no bo trzeba było na, zaczerpnąć skądś słownictwo, które pomaga nam się w tym poprawnie odnaleźć. Mówimy tutaj o psychice, czyli mówimy tutaj o tej części o istoty odwiecznego, którą często nazywa się Matką Boską, bo oni tworzą bogów i dzieci Boże, czyli doskonałe istoty, które budują te wszystkie światy. Więc ona właśnie teraz stworzyła coś, co sprawia, że te wszystkie artefakty, które będą podłączane, będą tam pod jej opieką, czyli bezpośrednio w łonie, a do łona mi się udało dostać transpozycję dla wszystkich dosłownie kilka dni temu. I patrzcie się, dalej się to rozwija. Także to wszystko, co pięknie, potężnie działało w czterdziestu do pięćdziesięciu procentach, działa już w siedemdziesięciu procentach, jeszcze dziś powinno być osiemdziesiąt procent, a potem w zależności od tego, jacy jesteśmy, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. To już jest magia, to już jest magia. Moi drodzy, naprawdę zaczęło się, a te warsztaty to będzie potrójna magia. Ja, ja się boję, że ich nie udźwignę, dlatego że jak są tak poważne warsztaty, to po prostu przychodzą przewodnicy i często jestem na coś nastawiony, oni to zmieniają, wchodzi się w co innego, pokazują, medytacja się z tym, z tamtym miesza, czy mija, te, ten scenariusz jest zupełnie inny, a, a te teraz będą tak wyjątkowe, że może wszystko wyglądać inaczej, niż w ogóle by mi się to nawet w nocy przyśniło. Udało się, fertych, Fertig chyba tak się mówi, no nie? Także moi drodzy, dziękuję, że jesteście, bo to dzięki wam wiele doświadczyłem. Przede wszystkim tego bólu i cierpienia, a później nauczyłem się traktować to jako lekcję. Zrozumiałem te ludzkie mechanizmy tej nienawiści, zazdrości, tego wszystkiego, co jest grabieżą, no nie? I na tym tle dopiero mogłem dostrzec tych, którzy nie chcą tego robić i toną. Jak y, kradną to, co nie należy do nich, wtedy jakoś funkcjonują. I właśnie wtedy y, tak zapragnąłem, by, by stworzyć taki świat, aby ci najsłabsi, ci chromi, ci kalecy też mogli sięgnąć po światło, po wsparcie, po mądrość, po układy, aby poznali podobnych sobie, którzy są coraz silniejsi, zamożniejsi, zdrowie, zdrowsi i tak dalej. I to dla nich tutaj przyszedłem. Ci, co są nachapani, ci, co są egoistyczni, świata, świat na świat wpływają, świat zmieniają, ale niestety wszystkie drzwi po drugiej stronie są dla nich zamknięte, ponieważ oni nie będą nad sobą pracować, nie będą chcieli poznać Ojca, nie będą chcieli zobaczyć, jak ich dom po drugiej stronie wygląda i tak dalej, i tak dalej. Ich interesuje to, co tu i do głowy im nie przyjdzie, że to krótko trwa i kiedyś się kończy. Dobrze, moi drodzy, co tam będę przynudzał? Ci, co na warsztaty przyjdą, no to spotykamy się w niedzielę. A reszcie życzę miłego weekendu. Soboto, niedzieli. No. Musimy wymyślić jakieś nazwę. No, jakąś nazwę. Ehm, nie, no nie wiem jaką. No króca bomba. Do zaś. No. Dobra.